Bez czapki, bez okularów, bez niczego.
Klasyka.
Klasyka. Jesteśmy dzisiaj w Dobczycach. Mamy do zobaczenia na pewno zamek, skansen, miasteczko.
Tak.
Jest spory zalew, jest tama, także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobczyce są na południu, na południowy wschód od Krakowa, jakieś 20 km.
Małe miasteczko.
Zamek jest przed nami. Za chwilę rzucimy na niego wstępnie okiem, a później rzucimy jakąś większą relację.
Wam.
Tak się to jakoś prezentuje. Tutaj poniżej jest najpewniej skansen, ale to dopiero zobaczymy. Lecimy z tym. Taka ciekawostka, przed każdą salą jest kod QR, po zeskanowaniu którego możemy usłyszeć najważniejsze informacje i historię o danym pomieszczeniu, danej lokalizacji w zamku. Także jest spoko. Ogólnie zamek i skansen nie są duże, ale wszystko jest fajnie zrobione. Ten dźwięk, który słyszycie w tle, to jest część ekspozycji dźwiękowej. Ekspozycja wizualna jest oczywiście również za mną, także w większości pomieszczeń są jakieś dodane dźwięki z życia codziennego, z czasów, które są przedstawione i w skansenie, i w zamku. I jest to właściwie To też jest część ekspozycji. <laughs> Skansen oraz zamek już za nami. To w przenośni i dosłownie. Żeby wszystkiemu może nadać jakiś taki sznyt historyczny, to parę słów o samym zamku, o tym, co się dowiedzieliśmy. Zamek powstał w XIII wieku i był zawsze własnością królewską. Pod koniec XV wieku został rozbudowany przez dzierżawców lubomirskich. Około 1830 roku mury zamku rozebrano, poszukując skarbów, no bo jakby inaczej. Po 130 latach, w roku 1960 rozpoczęto pracę wykopaliskowe i zamek został częściowo zrekonstruowany. I tego wszystkiego oczywiście dowiedziałem się nie skądinąd, tylko z bileciku wstępu, który otrzymuje się, będąc <laughs> gościem zamku. Także więcej informacji oczywiście w środku, w każdych poszczególnych komnatach można się dowiedzieć. Jesteśmy teraz w miasteczku. Miasteczko małe, ale wygląda na dość urokliwe. Trafiliśmy też na ślub, co pewnie zobaczycie gdzieś tam w kadrze. Coś zdepłem. <laughs> Coś zdepłem. Trafiliśmy na coś ciekawego, czego wcześniej jeszcze nie widzieliśmy w żadnym miejscu. Ponoć jest to nowość, mianowicie magnesomat. Obczajcie to.
Przetestujemy zatem, jak działa ten magnesomat. Nam najbardziej podoba się tam z dołu, więc spróbujmy wybrać numer 64. Mamy. A tu jest jeszcze coś napisane. Czy wiesz, że w Dobczyckim Zamku była izba tortur, gdzie swoje rzemiosło wykonywał kat?
Bardzo ładnie.
Magnesomat oceniam na 12 na 10.
My już jesteśmy po wycieczce. Nie, to nie jest Duster, ale Duster będzie w swoim czasie. Fajna wycieczka, zameczek niewielki, skansen niewielki, ale warty uwagi. Tip na koniec, żeby zaparkować tutaj wzdłuż ulicy, która nazywa się Przedbronie. Wjazd jest od Królowej Jadwigi. Trzeba sobie wjechać i można zostawić auto. Parking nie jest w żaden sposób płatny ani ograniczony. I podjedźcie sobie tutaj, bo próbując podjechać od drugiej strony zamku jest dojazd tylko dla mieszkańców i droga jest zamknięta, także nie ma wjazdu. Taki tip dla Was.